Kto by się spodziewał jeszcze wczoraj, że wylądujemy w Lublanie, stolicy Słowenii. Tak jak trafiliśmy w Budapeszcie na jakiś festiwal wina, tak tutaj jest festiwal szampanów chyba. Wszyscy porozstawiani z szampanami i degustują. Ja niestety nie mogę się na to skusić, ponieważ prowadzę i w Chorwacji 4 dni pod rząd było łojenia, także ja już podziękuję za picie. Trochę poważniejsze zabezpieczenia niż w Barcelonie chyba. Ej. W Barcelonie najpiękniejsze jest to, że przykręcicie sobie rower do balustrady, to nie znaczy, że znajdziecie go dnia następnego, ponieważ koła mogą zostać, ale cały stelaż może pójść na czarny rynek. Czy to w jedną, czy w drugą stronę. Bo można często znaleźć stelaże, które są poprzykręcane, a koła zostają albo na odwrót. Beka. Właśnie wchodzimy z moim misiem na most zakochanych.
Nie jestem twoim misiem, spierdalaj. Każde miasto ma swój most zakochanych. Wrocław też. Pozdrawiamy Wrocław.
Wrocław. W ogóle dotarliśmy na jakiś rynek tutaj, przez przypadek. W centrum miasta. Jest jakiś zamek na górze, ale nie wchodzimy, bo nam się nie chce. Ej, ale zajebista maszyna w ogóle. Patrzcie. Wybieracie chyba sobie, jaką chcecie butelkę. Butelki są puste. No i maszyna wam wlewa mleko do środka. Normalnie coś jak u nas za czasów PRL-u, tylko że nie maszyny, a pan Kaziu rozwoził pod dom banieczki z mlekiem. Jak ktoś mieszkał na wsi, to jeszcze w takich niedalekich czasach takie właśnie sytuacje były. Bardzo pozytywne wspomnienia.
Made rosé. We got the inspiration for it from France.
What?
It's very fresh, it's very fruity.
Uh-huh.
I'm sure you...
Sweet, sweet or half sweet?
Not sweet,
No.
Aha,
No.
not sweet.
no, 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 sweet.
No, not sweet at all. So it's dry.
Right.
Are you okay with that?
Okay. Okay, thank you.
Okay.
Bye.
Thank you very much.
Bye.
Dzięki, bye. To dawaj, idziemy tam. Miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem.
Winem?
Winem. Słuchajcie, darmowe toalety w centrum miasta. Słowenia szanuje.
Ej, a imaš možda manj enega evra je?
What?
Enega evra je, money? Enega evra.
Euro? No.
Evro, no, enega evra ni?
No.
We have Polish złoty only.
Dobro, ajde, sorry, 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 sorry.
Chciał, żebyś go poczęstował winem?
No tak czuję.
Jebało od niego trochę wodą, nie?
No.
Pewnie dlatego. Tak, przechodzimy sobie teraz koło stoiska z magnesami. Nie ma to jak sprzedawać w centrum Europy magnesy Che Guevary. Żenada.
Czym się różni Che Guevara od Hitlera? To Che Guevara zabijał osobiście.
Takie city breaki to ja lubię. Wbijamy godzinka na starówce i można zawijać dalej, żeby nie przesadzać ze zwiedzaniem, bo oczy mogą jeszcze spuchnąć. Są też pewne pozytywy dodatkowe, które dochodzą. Na przykład to, że ten menel się dzisiaj upije. Nie wiem czym. Będziesz to chciał użyć do czegoś innego jeszcze?
Wsadzę ci to w głęboko w dupę.
W przedostatnim dniu wyprawy docieramy nad jezioro Bled. Szukamy tutaj miejsca dość długo, ponieważ słabo z parkingami, wszystko załadowane. Musieliśmy gdzieś od jeziora odjechać kilkaset metrów, żeby w ogóle cokolwiek znaleźć. Mimo tego, że nie ma miejsca do parkowania, to infrastruktura wokół jeziora jest bardzo dobra, ponieważ są porobione ścieżki dla rowerzystów, chodniki, można przespacerować czy przejechać tutaj całe jezioro. Kółko takie, nie wiem ile może mieć, z 3-4 kilometry. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jednym z bardziej charakterystycznych punktów tutaj jest kościółek znajdujący się na środku jeziora. My postanowiliśmy zrobić sobie spacer, ale jest też kilka plaż. Ludzie sobie plażują, kąpią się, jeżdżą na rowerach. Można usiąść w jakiejś knajpce, napić się kawki. Także korzystamy z tych ostatnich dni wyjazdu. Michałek przed chwilą zamówił sobie lodzika. Taka piękna pani mu go zrobiła. Był bardzo zadowolony. Uśmiech nie schodził z jego twarzy i nie schodzi dalej. To, że my mamy fajne wakacje, to nie znaczy, że wszyscy. Ktoś musi robić, żeby inny mógł się bawić.
Słyszałem, że jak byłeś mały, to dostałeś taką łopatą przez łeb i
Ja bym pracował właśnie tak, na tym.
na koparce byś pracował?
Żeby móc opłacić dzieciom basen.
Ja zawsze tego zastanawiałem się, że jakbym nie miał, stracił jakąkolwiek pracę, którą robię, to chciałbym zostać tego owocem jogobelli, bo ponoć dużo płacą. I tak się tu, drodzy Państwo, toczy życie. Doszliśmy tutaj na największą plażę, która jest. I co ciekawe, są nurkowie. Szkoda, że wcześniej nie wiedziałem o opcji z nurkowaniem, bo na pewno z chęcią bym z tego skorzystał. No ale nie wiem, no na tym jeziorze mogą być ewentualnie co, jakieś zatopione wraki, jakieś sztuczne rzeczy, żeby można było pooglądać rybki, ale jakiejś tutaj super atrakcji się nie spodziewam.
Czytamy?
Tutaj czy idziemy tam na ten punkt widokowy i tam sobie usiądziemy. Miałem takie wstępne plany, żeby w Chorwacji zanurkować, ale stwierdziłem, że woda jest za zimna, nie chcę w takiej wodzie nurkować i chyba już mam duże parcie na Egipt, żeby nawet tam na jakiś dłuższy weekend, taki czterodniowy lecieć i ponurkować 2 czy 3 dni, będzie zajebiście. Dotarliśmy do najładniejszego punktu widokowego tutaj nad jeziorem Bled. Za mną znajduje się cerkiew, można tam dopłynąć łódką, ale Michałowi się nie chce. Tak samo chciałem wziąć drewnianą łódkę czy deskę, tak jak tutaj sobie ludzie pływają. Ale Michał powiedział, że jest fajnie i że <laughs> to mu zdecydowanie wystarczy. Michał, jak ci się tutaj podoba?
Fajnie.
Jest fajnie, tak jest. A naprawdę, naprawdę nad tym jeziorem można tak fajnie czas spędzić. Mnóstwo ludzi tutaj pływa. Na łódeczkach, na deskach, na materacach. Spotkaliśmy nurków. Też obok jest rozbite obozowisko kajakarzy. Chyba będą się tu odbywały jakieś zawody, bo rozkładają stanowiska, szykują jezioro pod zawody. A tam w tle za mną, po lewej od kościoła, jest zamek na wzgórzu, na który można wejść i obserwować widoki na całe jezioro. Obejście całego jeziora zajęło nam 2 godziny. Teraz lecimy na Ice Coffee, ochłodzić się i zobaczcie, wspominałem o zawodach, że może będą jutro, a okazuje się, że są już dzisiaj.